Jak powołać zarząd wspólnoty mieszkaniowej? W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o zarządzie i o czynnościach przekraczających zwykły zarząd. Nazywam się Janusz Kobylec, jestem współwłaścicielem Silesia ADM, spółki zajmującej się zarządzaniem nieruchomościami. Ustawodawca nakłada na właścicielach obowiązek powołania zarządu wspólnoty mieszkaniowej. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że zarząd może być jedno- lub wieloosobowy. Do członków zarządu można powołać osobę z grona właścicieli bądź spoza grona właścicieli. Tutaj nie ma żadnego problemu. Problem pojawia się na podstawie jakiego artykułu. Mamy jakby dwa tryby powołania zarządu. Jeden to jest w oparciu o artykuł 18 i tutaj w uproszczeniu można powiedzieć, że to jest zarząd powołany aktem notarialnym. I gdzie jest problem? Problem jest taki, że jeżeli zarząd powołamy aktem notarialnym, to i aktem notarialnym musimy go odwołać. My wiemy to z doświadczenia. Państwo, mam nadzieję, że nie zderzycie się z tym problemem, ale zebranie właścicieli u notariusza w jednym terminie jest kłopotliwe, a czasem wręcz niemożliwe. I tutaj jakby odradzałbym powołanie zarządu w oparciu o artykuł 18. Można powołać zarząd tak zwaną, nazwijmy to zwykłą uchwałą, czyli w oparciu o artykuł 20, czyli właściciele, czy tam większość właścicieli zbiera się, podejmuje uchwałę i zarząd działa w momencie podjęcia tej uchwały. I tak samo, żeby ten zarząd odwołać z różnych przyczyn. Ktoś zrezygnował, nie daj Boże zmarł, ktoś źle wykonuje swoje czynności, właściciele są niezadowoleni, mogą w każdej chwili taką samą uchwałą ten zarząd odwołać. I to jest bardzo prosta sprawa, bardzo prosty tryb. Kwestia czynności przekraczających zwykły zarząd. Ustawodawca określił katalog czynności w ustawie o własności lokali. Katalog czynności przekraczających zwykły zarząd. Najważniejsze jest parę pierwszych punktów tej ustawy, czyli czynności przekraczające zwykły zarząd to są między innymi ustalenie wynagrodzenia zarządu lub zarządcy nieruchomości wspólnej, przyjęcie rocznego planu gospodarczego, ustalenie wysokości opłat na pokrycie kosztów zarządu, zmiana przeznaczenia nieruchomości wspólnej i tak dalej. Tutaj jeszcze jest 10 tych punktów. One jakby potrzebne są dużo rzadziej, najważniejsze są te pierwsze cztery. I tutaj może nie wspomniałem, co to jest czynność przekraczająca zwykły zarząd. Są czynności, do których zarząd wspólnoty mieszkaniowej jest jakby uprawniony już z automatu. I zarząd kieruje tą wspólnotą mieszkaniową, reprezentuje ją na zewnątrz i w stosunkach pomiędzy właścicielami a wspólnotą mieszkaniową. Nigdy pomiędzy jednym właścicielem a drugim. I teraz oczywiście nie może zarząd robić, co mu się tam podoba. Są rzeczy, które wymagają podjęcia uchwał. I to są właśnie te czynności przekraczające zwykły zarząd.
Jeżeli uchwała w danym temacie przyjęcia na przykład planu gospodarczego nie została podjęta, to też zarząd takiej decyzji co do tego planu nie może podjąć. Podsumowując, pamiętajcie, zarząd najlepiej powołać się zwykłą uchwałą, nie za pomocą artykułu 18. Mamy jeszcze zarząd przymusowy, ale to już zostawię na następny odcinek. Zapraszam do oglądania, subskrybujcie i jeżeli macie jakieś pytania, proszę o komentarze. Dzięki.